Marka WIŚNIOWSKI pochodzi od nazwiska jej założyciela i właściciela Andrzeja Wiśniowskiego. Jego marzenie o funkcjonalnych, zdalnie sterowanych bramach dało początek historii. Dziś na ponad 80 tysiącach metrów kwadratowych wytwarzane są setki tysięcy produktów rocznie. Dzięki zaawansowanym technologiom, sprawdzonym materiałom i własnej, innowacyjnej myśli technicznej klienci mają pewność dobrego wyboru. Firma funkcjonuje w oparciu o rygorystyczne normy jakości, bezpieczeństwa i higieny pracy. Produkty WIŚNIOWSKI można spotkać na wielu prestiżowych i międzynarodowych targach, tak jak ostatnio na imprezie BAU w Monachium, gdzie firma prezentowała się wśród 2000 wystawców z całego świata.
Funkcjonujemy na rynku 25 lat. Targi BAU są najlepszym miejscem dla nas do świętowania właśnie takiego jubileuszu.
Firma WIŚNIOWSKI zaprezentowała w Monachium spektrum produktów przeznaczonych do budownictwa indywidualnego oraz dedykowanych do obiektów przemysłowych.